Dzisiaj e, trochę o Kanadyjczykach. Okay? Moje spostrzeżenia, mm, może jak ja ich widzę, oczywiście to jest moja osobista opinia, tak? To, co ja mogę stwierdzić po prawie siedmiu latach pobytu i się z wami podzielić. Niekoniecznie musi się każdy z tym zgadzać, możecie to odbierać w inny sposób. Dobra, jazda. Można by zacząć od czego? Na przykład od tego, że lubią muzykę country, bo akurat <laughs> leci muzyka country w radiu. Okej, i co jest zadziwiające, znaczy zadziwiające, trochę zaskakujące, że nawet dużo bardzo młodych ludzi lubi słuchać muzyki country. Nie ma nic w tym złego. Tak samo może kogoś zaskoczyć w Polsce, że ktoś, może młody człowiek lubi disco polo, tak? W każdym razie jedna z takich cech. Ja zawsze kojarzyłem muzykę country bardziej z, z U S A. Tak naprawdę to nie miałem żadnej takiej idei, co mogliby Kanadyjczycy słuchać. Zresztą dużo jest, mają wspólnego Kanadyjczycy z Amerykanami. To jest taka jedna może ich cecha. Co innego. Może pogadajmy o tym, czy Kanadyjczycy naprawdę są tym najbardziej uprzejmym narodem na świecie. To się bardzo często słyszy, że Kanadyjczycy to są najmilsze osoby i tak dalej. Ja tego tak nie odbieram. Nie odbieram tego dlaczego? Bo to jest trochę sztuczne. Jak już, jeżeli będziecie w Kanadzie, na początku może was to bardzo pozytywnie zaskoczyć, że każdy się uśmiecha, każdy mówi hi na ulicy, każdy się pyta how are you i tak dalej. A tak naprawdę ich to nie interesuje. To jest taka sztuczna grzeczność trochę. Nie, może bym nie powiedział, że są fałszywi. Ja odbieram to tak, że oni po prostu oni się nie interesują innymi ludźmi za bardzo. W przeciwieństwie do, do nas, Polaków, gdzie Polacy lubią wtykać w swój nos w nie swoje sprawy i dyktować innym, co mają robić i jak mają to robić, to Kanadyjczycy z drugiej strony po prostu podchodzą bardziej obojętnie. Oni, no tak, udają, tak, że, że coś ich tam ruszy, że coś ich interesuje, ale tak naprawdę yy, ja to mam takie yy, swoje zdanie na ten temat, że Kanadyjczycy są po prostu ludźmi, którzy unikają konfliktu. Oni powiedzą, że się zgadzają z waszą opinią po to, żeby nie wchodzić w żadne argumenty. I to jest trochę takie mdłe, takie nudne, byle jakie jak dla mnie. Ja wolę się z kimś pokłócić nawet, chociaż <laughs> nie, nie, nie chodzi o to, żeby tam z jakąś bitwę z kimś zaczynać, ale lubię wymianę opinii, lubię, jak ktoś ma swoje zdanie, jak, jak to się mówi, jak ktoś ma jaja, tak, i, i trzyma się swojego zdania. E, oczywiście, jeżeli ktoś jest w błędzie, to można mu to uświadomić. Ja również e, nie staram się za wszelką cenę mieć racji. Jeżeli czegoś nie wiem, na czymś się nie znam, po prostu mówię, że nie wiem. A dużo ludzi próbuje udawać ekspertów, znawców w tematach, na których się nie znają.
A tak jak mówię, Kanadyjczycy bardzo często przytakują, po prostu, tak jak mówię, unikają konfliktu. Zobaczycie tutaj, że Kanadyjczycy, nawet was nie znając, widząc was pierwszy raz, czy tam drugi może, będą zaczynać was e, nazywać mój przyjacielu lub mój bracie, tak? O, brother, bla, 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 to i tamto, e, my friend. I to jest też takie, zobaczycie, że na początku to jest takie miłe zaskoczenie, tak sobie myślimy, o, jesteśmy fajnie zaakceptowani i lubiani, a mi się wydaje, że oni strasznie tych słów nadużywają. Oni tego używają tak jak my słowo na K, dosłownie jak przecinka. Na każdym kroku. Oni nazywają każdego my friend, brother i tak dalej. To jest takie jak w polskim byśmy powiedzieli, hej ziomuś, hej koleżko, tak już bardziej po koleżeńsku. Z tym, że yy, wydaje mi się, że nam Polakom zajmuje to więcej czasu, zanim my kogoś tak zaczniemy traktować, a tutaj to jest po prostu na dzień dobry. I dlatego to daje ludziom takie może odczucie, że Kanadyjczycy są tacy ach, och, wspaniali w ogóle. A tak jak mówię, to jest takie no, z takiej sztucznej grzeczności. Dobra, teraz chcę wam coś pokazać. Chcę wam pokazać, na co chorują Kanadyjczycy. Okay? I to nie jest na pewno to, o czym myślicie. Tak, Kanadyjczycy chorują właśnie na to. Okay. Tim Hortons. Tim Hortons, e, czy bardziej na kawę z Tim Hortonsa. Tim Hortons, z tego co wiem, był chyba hokeistą, nie chcę powiedzieć głupot. I że otworzył sobie biznes bazujący na kawie. Powiem tak, ta kawa jest ohydna. Piję ją raz na kilka miesięcy, jak nie ma nic innego pod ręką. Ale Kanadyjczycy po prostu są od niej uzależnieni. Okay? Takich, żeby otworzyć taką e, ala, ka, nie wiem, kawiarnię, cukiernię, musicie zainwestować e, minimum milion dolarów i zapisać się na listę oczekujących. E, one są w, prawie na każdym skrzyżowaniu. Dobra, tak to wygląda w środku. Okay. W tygodniu, jeżeli chcecie właśnie, o, podjechać sobie, zobaczcie, proszę bardzo, po francusku, service au volant, okay, sortie, czyli wyjazd, wyjście, wyjazd. I service au volant, co oznacza obsługa przy kierownicy, czyli drive-thru, tak zwane. Zobaczcie, jest kolejka aut. Okay, jest w tej chwili tych aut pięć, tam gdzieś stoi szóste w krzakach. Jeżeli przyjedziecie tutaj rano przed pracą, to tych aut będzie dwadzieścia pięć. I <laughs> po prostu Kanadyjczycy bez tej kawy żyć nie mogą. Ja robię taki, opowiadam taki kawał, że jak ktoś by chciał najechać Kanadę, to po prostu wystarczyłoby zamknąć Tim Hortonsy i Kanadyjczycy by się sami poddali.
Co innego, coś co mnie na przykład zaskoczyło, kiedy pierwszy raz zaprosiliśmy, tam może nie pierwszy raz, ale którymś razem zaprosiliśmy Kanadyjczyków do nas na, na grilla i przyjechała rodzina, tak, mąż, żona, tam dzieci. Facet przyjechał z własnym piwem, co jest okej, oczywiście, i wsadził sobie to po prostu pod swój, pod swoje krzesło i z nikim się nie dzielił, tylko wyciągał sobie te swoje piwka i tam popijał. Ja mu zaproponowałem jakieś tam nasze, akurat chyba miałem jakieś polskie piwo. Nie, nie, dziękuję, ja mam swoje. No i po prostu jak impreza się skończyła, to zabrał to, co mu tam zostało <laughs> ze sobą i zabrał do domu. E, to chyba wiecie, jak my Polacy podchodzimy do takiego czegoś, jak przychodzimy do kogoś w gości, e, przynosimy, nie wiem, jakiś alkohol, no to stawiamy na stół, tak, i kto chce, to tam się częstuje, a to, co zostaje, po prostu zostaje na miejscu. No ja nie wyobrażam sobie, żebym przyszedł do kogoś z flaszką i po prostu zostanie tam jedna trzecia flaszki, żebym ja zabierał ją do siebie do domu, czy tam jakieś parę piw i tak dalej. No to było takie śmieszne zaskoczenie. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem w żadnym kraju. Mówiąc o piwach, to jesteśmy aktualnie w sklepie ogólnie z alkoholem. Okej. Okay. Jeszcze do niedawna alkohol w ogóle nie był sprzedawany w, w supermarketach i tak dalej, tylko i wyłącznie w takich sklepach. Ale to jest nieważne. Co jest fajne, to jest to. Patrzcie. Ok, polskie piwka obok wszystkich innych. I co jest fajne, że kosztują tyle samo, co lokalne piwa. Są jakieś czeskie, na przykład Kozel, bardzo fajne, dobre piwko. Okay, bo pamiętam, że na przykład w Europie e, jakieś takie bardziej egzotyczne piwa importowane, na przykład jeżeli ktoś chciał amerykańskie czy kanadyjskie piwo, to by prawdopodobnie zapłacił razy trzy. A tutaj te piwka są w tej samej cenie, co wszystkie inne. Na zdrówko! Co innego można powiedzieć o Kanadyjczykach. E, dużo ludzi mówi, że na przykład w Kanadzie jest takie już zaakceptowane multikulti, że nie, nie ma rasizmu. Gówno prawda. Z mojego doświadczenia rasizm jest wszędzie, słuchajcie. No, mieszkałem w Polsce, mieszkałem we Francji, w Niemczech mieszkałem, teraz mieszkam w Kanadzie. Byłem w... O, wiecie co, byłem w kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu państwach na świecie. Przez to, że no, jestem w sporcie, poza tym będąc, spędza, spędziłem też dwa lata w armii francuskiej, także byłem i w Afryce, i w Azji bardzo często. Powiem wam, że rasizm jest wszędzie i tutaj po prostu z tym rasizmem tak się nie afiszują, ale on jest. Jeżeli porozmawiacie z Kanadyjczykami, a przede wszystkim od czasów ostatniego rządu, Kanadyjczycy mają dosyć. Mają dosyć, bo oni nie mają nic przeciwko imigrantom, którzy się asymilują, którzy pracują, którzy przyjeżdżają i budują ten kraj. Niestety Teraz no, obecny rząd postawił bardziej na uchodźców i niestety jest problem z asymilacją. Może tego tak aż bardzo nie widać, bo Kanada jest wielka. Na pewno wiecie, Kanada drugi największy kraj na świecie, a ma tyle ludności co Polska. Także ludzie są rozproszeni po całym, po całym kraju. Ale jak poznacie Kanadyjczyków, ja się śmieję na przykład, że no został wybrany Justin Trudeau, tak? No bo niby tutaj Kanada, tak jak mówię, no kochają wszystkich, przyjmują wszystkich i tak dalej. Jak porozmawiacie z Kanadyjczykami i poznacie ich, wam zaufają, to powiem wam, że w, i z tych, co ja znam osobiście, ja nie wiem, kto się w jakim tam środowisku o, obraca, ale z tych, co ja znam i nawet ludzi pracujących dla rządu, bo tutaj no, jesteśmy, akurat teraz jesteśmy w Ottawie, jesteśmy w stolicy w tej chwili. Także bardzo dużo ludzi pracuje tutaj dla rządu. Yy, powiem wam, że mówią otwarcie, że wolą Donalda Trumpa niż Justina Trudeau. I to nie chodzi o taką e, osob-, os-, że osobiście, o jego osobowość. Chodzi o to, co robią dla kraju. Bo prawda jest taka, że no tak, Donald Trump jest świrem, ale jednak e, troszczy się bardziej o swoich, a e, niestety Justin Trudeau e, troszczy się bardziej o lu-, ludzi spoza Kanady, no i odbiera Kanadyjczykom niektóre rzeczy, przywileje po to, żeby dawać innym. Może innym razem sobie o tym pogadamy. Ja osobiście nie lubię za bardzo tematu polityki, ale niestety ma to na nas wpływ. Co jeszcze o Kanadyjczykach? Właśnie mówiąc tutaj o, o Trudeau i o Trumpie, mam takie wrażenie, że Kanadyjczycy mają jakiś straszny kompleks tutaj względem Ameryk- Amerykanów. Bardzo często spotkacie się z czymś takim, że będą się porównywać, będą porównywać Kanadę do U S A właśnie i na każdym kroku chcą udowodnić, jak to jest tutaj, jak to lepiej żyje się w Kanadzie niż w U S A. Na pewno żyje się inaczej, czy żyje się lepiej, to już niech każdy sam sobie zadecyduje, bo są na pewno osoby, które stwierdzą, że w Korei Północnej żyje się lepiej niż w Kanadzie. Więc wszystko zależy, kto czego chce od życia, kto czego szuka, kto czym się zajmuje, tak mi się wydaje. Dlatego, takie, dlatego mnie zawsze wkurzają takie, takie te artykuły, czy jakieś takie sondaże, że o, Kanada, kraj numer jeden, tak, teraz ostatnio. Te, wiecie co, tak jak Kanada jest sprzedawana w Europie, tak samo tutaj jest sprzedawana Dania lub Szwecja. Więc nie, niejednokrotnie spotykam się z taką tutaj opinią, że Kanadyjczycy też narzekają, słuchajcie, narzekają na, na swój rząd, na swój kraj. Chyba <laughs> ludzie na całym świecie chyba tak robią. Ale ja też po prostu staram się im uświadomić, bo jak ktoś mi chce tutaj wcisnąć, że o, Szwecja to jest sto razy lepiej niż, niż Kanada, czy Dania jest sto razy lepsza niż Kanada, bo też tutaj krążą takie artykuły, tak jak mówię, gdzieś w internecie czy w jakichś tam gazetach. Zawsze pokazuje się te najlepsze strony danego kraju, żeby ludzi zachęcić tak do, do imigracji, żeby tu przyjechali. To samo robi właśnie Kanada, kiedy pokazują wam piękne zdjęcia jezior, lasów, zwierzaki na wolności biegające gdzieś, dzieci bawiące się gdzieś na jakimś placu zabaw i w ogóle och, ach, jak tutaj pracownicy są szanowani i traktowani.
Zawsze każdy będzie wam pokazywał te najlepsze strony, a do końca to nie tak wygląda. No przecież tak samo, tak samo reklamuje się Polskę, tak? Pokazuje się Mazury, pokazuje się gdzieś tam powiedzmy Trój, Trójmiasto, pokazuje się teraz te nowoczesne, piękne budynki, ale nikt nie pokazuje też tego, że ludzie gdzieś tam mieszkają na wsi, nie mają wody bieżącej, czy nie mają ogrzewania i tak dalej. Tutaj też są bezdomni, też są, są różnego typu problemy i tego, o tym nikt nie mówi, a to jak jesteście na miejscu, no to widać po prostu. E, teraz jestem w centrum Ottawy, tutaj niedaleko jest przytułek dla, dla bezdomnych, dla narkomanów. Powiem wam, że tragicznie to wygląda i to jest w samym centrum stolicy. E, ci ludzie siedzą pod tym blokiem, w jakichś, śpią w jakichś workach, żebrzą o pieniądze, po prostu tragicznie to wygląda, wiecie co? I teraz biorąc pod uwagę, że taki kraj jak, jak Kanada, gdzie mogliby się zająć tymi ludźmi, mogliby zamiast wydawać miliardy gdzieś tam na różne inne kraje, nie wiadomo po co, żeby tam jakieś, wiadomo, umowy podpisać i tak dalej, gdyby zainwestowali we własnych obywateli, to wtedy tak, byłby to wspaniały kraj. Kanada to jest fajny kraj, ale nie jest idealny, tak jak żaden inny. I tutaj Kanadyjczycy też mają takie złe wyobrażenie. W sumie naprawdę nie żyje się tutaj źle. Dzisiaj jeszcze miałem rozmowę z moim szefem na, ten, na, na, na temat ludzi, którzy tutaj narzekają. Wiecie, co ja bym zrobił z takimi ludźmi? Ja bym ich wysłał tak na miesiąc, albo może nie wiem, może nawet na rok, pomieszkać w jakimś kraju typu Rumunia, czy nie wiem, Kazachstan, czy, czy jakiś, jakaś afrykańska wioska, gdzie właśnie musieliby chodzić gdzieś do rzeki, czerpać wodę, pedałować, żeby mieć prąd, żeby, czy nie wiem, przy świecy, żeby siedzieli i, i coś takiego. Wtedy by dopiero docenili, co tutaj mają. I to tak jak mówię, tak jak na całym świecie, ludzie narzekają, narzekali i pewnie narzekać będą. Dopóki nie dostaną w dupę i nie, nie otworzą oczu i, i nie zdają sobie sprawy, że w sumie nie mamy na co narzekać, nie jest aż tak źle. Dobra, muszę kończyć, odezwę się niedługo. Eee, tak jak mówiłem, w poprzednim prosiłem, jeżeli możecie, dajcie łapkę w górę. Jak nie lubicie, słuchajcie, jak nie lubicie, dajcie łapkę w dół. Trudno, wezmę to na klatę. Nie chodzi mi naprawdę o jakieś tam lajki i tak dalej, chodzi mi tylko o to, żeby to trafiło do jak najwięcej osób, które są zainteresowane tematem Kanady i to wszystko. A jeżeli nie zrobiliście subskrypcji na kanale, no to zróbcie, proszę bardzo, wtedy dostaniecie notyfikację, jak wrzucę jakiś nowy film, może to będzie coś, co Was akurat interesuje. I jak chcecie, to możecie również wpadać. Dużo osób do mnie pisze bezpośrednio na, przez Facebook, nie w komentarzach na YouTube. Także jak macie Facebooka, to możecie wpaść na Rudy z Kanady, znajdziecie mnie tam, albo nawet mój profil osobisty, ok, no to tam przez Rudy z Kanady mogę wam podać, nie ma problemu. Nie ukrywam się przed nikim, <laughs> ale jednak lubię rozdzielić moje życie prywatne od takich innych rzeczy, jak życie zawodowe i to, co sobie tam robię na boku, żeby nie mieszać wszystkiego razem, żeby ludzie na przykład nie, nie wrzucali mi jakichś tam dziwnych fotek na mój profil osobisty, gdzie jestem z rodziną. Nie, nie jest mi to potrzebne. Ok, Mamy dzisiaj piękną pogodę, dwadzieścia dziewięć stopni, słuchajcie, lato wróciło, bo ostatnie parę dni było już chłodno, w nocy spadało nawet do ośmiu stopni, czy tam do siedmiu. Dzisiaj mamy straszny upał. Yy, pokazuje mi termometr w aucie dwadzieścia dziewięć, ale prawdopodobnie jest ponad trzydzieści. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia następnym razem.